Proszę Państwa, teraz w końcu przechodzę do takiej trochę ciekawszej części. W końcu, więc z góry uprzedzam, no, że nie chodzi o taką fazę jak na tym obrazku, prawda, ani też nie o taką, więc proszę się nie martwić. Po prostu porozmawiamy sobie o układach, fazach i składnikach. Na początek sobie w ogóle zdefiniujemy, co to jest ten układ. Jest to taka część wszechświata, która stanowi przedmiot naszych rozważań, tak? Czyli może to być na przykład zupa w garnku. Oczywiście, że może być. Garnek wraz z zupą też może być. Zawartość probówki, kryształek cukru, 22,4 decymetra sześciennego gazu w warunkach normalnych, tak? Pokój dzienny, atmosfera ziemska, układ słoneczny, kufel piwa, ogórek kiszony, słoik ogórków kiszonych i tak dalej, i tak dalej. No po prostu wszystko, czego byśmy nie wymyślili, może stanowić przedmiot naszych rozważań, czyli jakiś układ. Wszystko, co jest poza układem, nazywamy z kolei otoczeniem. No dobrze, układ zawiera jakieś składniki. Składnik to jest każda dająca się wyróżnić substancja w układzie. Ilość i rodzaj składników może się oczywiście zmieniać w wyniku reakcji chemicznej, tak, zachodzącej w tym układzie. Natomiast faza, tutaj definicja jest jakby taka troszkę bardziej skomplikowana, że jest to każda dająca się wyróżnić forma materii jednolita pod kątem budowy, występująca właśnie w tym układzie. Zazwyczaj da się wyróżnić okiem nieuzbrojonym, tak, ale to nie jest warunek, bo przy odpowiednim rozdrobnieniu, żeby zobaczyć fazę, to może być potrzebny mikroskop, tak. Układy można podzielić zarówno ze względu na liczbę składników, jak i liczbę faz. Są oczywiście układy jednoskładnikowe oraz wieloskładnikowe, tak? I homogeniczne, i heterogeniczne ze względu na ilość faz. Układy homogeniczne są zmieszane na poziomie molekularnym, natomiast heterogeniczne na poziomie wyższym. To oznacza, że co najmniej jeden składnik musi tworzyć jakieś ugrupowania wyższego rzędu niż cząsteczki, na przykład jakieś aglomeraty cząsteczek, tak? Jakieś małe kryształy, no cokolwiek, w każdym razie o wyższym stopniu zorganizowania niż pojedyncze cząsteczki, czy jony, czy atomy. No weźmy na przykład jakiś tam, prawda, mikrokryształ, czy tam nawet nanokryształ złota, no, który zawiera załóżmy 50 atomów tego złota. No to już nie jest, i to by nam pływało w wodzie, tak? To nie jest roztwór taki całkowicie, to nie są pojedyncze atomy złota, tylko jest to zorganizowane w coś wyższego rzędu, więc To złoto stanowi już inną fazę, bo nie jest zmieszane na poziomie molekularnym z wodą, tak? No dobrze. W każdym razie układy, które zawierają takie zorganizowane formy materii wyższego rzędu niż cząsteczki, jony, atomy, są właśnie heterogeniczne. Po polsku też niejednorodne. W ogóle, co to jest substancja chemiczna, bo musimy ją sobie zdefiniować, żebyśmy wiedzieli, o czym mówimy. Jest to taka część materii o określonym składzie oraz o ściśle określonych właściwościach, tak? I może występować w trzech stanach skupienia. Lotnym, pary i gazy, czyli inaczej też zwane płyny ściśliwe. Sam stan lotny jest inaczej też zwany gazowy, tak? Ale uwaga, bo gaz i para to nie jest to samo. Gaz teoretycznie nie jest możliwy do skroplenia, podczas gdy para tak. Parę można skroplić, gazu nie. Granica między, to znaczy jedna substancja może występować zarówno jako para, jak i jako gaz. Różnią się tylko temperaturą. Mianowicie powyżej pewnej temperatury mamy do czynienia z gazem, a poniżej tej temperatury mamy do czynienia z parą. Parę możemy skroplić, gazu nie. Więc na przykład powietrza czy tlenu, jeżeli ta temperatura krytyczna jest w okolicach temperatury pokojowej, czy nawet wyżej, nie pamiętam teraz, ile ona dokładnie wynosi, no to powietrza, na przykład tlenu czy azotu, byśmy w temperaturze pokojowej nie skroplili, gdybyśmy go ściskali, podczas gdy w innej, niższej temperaturze byśmy już skroplili, tak? Warunek jest taki, żeby przejść poniżej temperatury, kiedy gaz przechodzi w parę i wtedy jest możliwe już jego skroplenie. No dobrze. Drugi stan skupienia, czyli ciekły, no to tutaj mamy do czynienia z cieczami, tak? Ciecze inaczej są zwane płynami nieściśliwymi, bo ich objętość właściwie jest praktycznie niewrażliwa na wzrost ciśnienia. No i trzeci stan skupienia, czyli stały. Ciała stałe mogą być krystaliczne i mogą być amorficzne, czyli bezpostaciowe, tak? Oczywiście przykłady substancji chemicznych: woda, tlen, chlorek sodu. Celowo powiedziałem substancja chemiczna, dlatego że samo słowo substancja ma szersze znaczenie niż substancja chemiczna. Substancją może być na przykład porcelana, tak, albo glina, podczas gdy i ta porcelana, i ta glina to z chemicznego punktu widzenia są mieszaniny substancji chemicznych. Czyli po prostu substancja może być zbudowana z większej ilości substancji chemicznych. Po prostu substancja chemiczna ma zawężone znaczenie do konkretnej substancji o określonym składzie i określonych właściwościach, tak? <clears throat> No dobrze.
Chodźmy troszkę dalej. Skoro już mówimy o tych układach, no to sobie rozpatrzymy te typy układów, tak? Układ, który zawiera tylko jeden składnik i tylko jedną fazę, jest to układ jednoskładnikowy i homogeniczny. Przykładem takiego układu może być na przykład kryształek cukru, tak? Kryształek cukru. Albo na przykład ciekła woda, kropelka wody na przykład. To jest układ homogeniczny, tak? I jednoskładnikowy. Nie da się tam wyróżnić dwóch faz. No dobrze, składnik może być jeden, ale faz już mogą być większe ilości, tak? To taki układ nazywamy jednoskładnikowym, heterogenicznym. I tutaj przykładem jest mieszanina lodu z ciekłą wodą. Są dwie fazy, stała i ciekła, ale składnik jeden, bo jedno i drugie jest wodą, tylko w różnych stanach skupienia. Wreszcie mamy więcej niż jeden składnik, tak? I jedną fazę. To jest układ wieloskładnikowy, homogeniczny, po polsku jednorodny. I przykład to jest na przykład ocet, tak, wódka, powietrze. Nie możemy wyróżnić składników wzrokowo, ani nawet pod mikroskopem, bo to są układy zmieszane na poziomie molekularnym. No, roztwór cukru w wodzie też może być, bo po prostu to są zmieszane na poziomie molekularnym. Inaczej takie mieszaniny nazywamy po prostu roztworami. No dobrze. Dalej mamy układ wieloskładnikowy, tak, więcej niż jeden składnik i więcej niż jedną fazę. Taki układ jest wieloskładnikowy i jest przy okazji heterogeniczny, czyli niejednorodny, bo możemy tam wyróżnić składniki wzrokowo, że tu jest coś, tam jest coś i nie jest to po prostu jednorodne, tak? No, woda z piaskiem na przykład, wywar na zupę z okami tłuszczu, które tam pływają gdzieś po powierzchni. To są przykłady układów niejednorodnych. No dobrze. Układy homogeniczne, czyli jednorodne, tak, mogą być wyłącznie jednofazowe. Natomiast heterogeniczne, tak, zobaczmy, czyli niejednorodne po polsku, mogą być wyłącznie wielofazowe. Stąd też te pojęcia stosujemy zamiennie, bo jedno wynika z drugiego. Jeżeli jest jednorodne, to może zawierać tylko jedną fazę. Jeżeli jest niejednorodne, to musi zawierać więcej faz. Dlatego to są pojęcia stosowane zamiennie i też warto o tym pamiętać. No dobrze, zróbmy sobie takie krótkie ćwiczenie. Już znana, prawda, treść, tak? Do probówki dodano kolejno 2 ml tetrachlorku węgla, 2 ml wody i 2 ml heksanu. Z ilu faz składa się otrzymany układ? Wymienić wszystkie granice faz. Proszę Państwa, to jest właśnie taki układ jak na tym rysunku, tak?
Tetrachlorek węgla, jako że ma najwyższą gęstość, leci sobie na dół, woda stanowi fazę środkową, a heksan, jako że jest od niej lżejszy, górną. No i ciecze się te praktycznie ze sobą nie mieszają, tak? Z ilu faz to się składa? Na oko byśmy powiedzieli, że z trzech faz. I to byłaby dobra odpowiedź, ale tu musimy sobie jeszcze zdać sprawę z tego, że to zależy od tego, co przyjmiemy za granicę układu. To mogą być oczywiście te trzy ciecze, ale może być też na przykład całe wnętrze probówki łącznie z tym powietrzem, co jest nad tymi cieczami. Ściany probówki też mogą stanowić część układu, tak? Więc teraz, gdybyśmy chcieli wymienić wszystkie granice faz, to należałoby zadać sobie pytanie, a co stanowi granicę naszego układu? Bo my przecież możemy sobie układ wybrać dowolnie. Nawet ten heksan, który jest na samej górze, mógłby stanowić nasz układ. My sobie to możemy wybrać. Także tutaj akurat trzeba sobie tak na logikę zdać sprawę z tego, co jest naszym układem. Dobrze, jeżeli przyjmiemy, że probówka, cała probówka, łącznie z tym, co w środku, to jest nasz układ, no to jakie byśmy tu mieli granice faz? Na pewno woda i tetrachlorek węgla, na pewno woda i heksan, na pewno heksan i powietrze, heksan i szkło, woda i szkło i tetrachlorek węgla i szkło. No w zadaniach takich typowo szkolnych ściany zbiornika są często pomijane, tak, że on w ogóle jest, chociaż tak naprawdę no to też stanowi przecież granicę faz. Ściana tej, no kontakt na przykład wody ze ścianką pojemnika, tak, no w naszym przypadku probówki. Więc tutaj sobie też trzeba z tego zdawać sprawę, że no niby mamy tutaj trzy składniki, no ale co z powietrzem? No oczywiście no domyślnie nie rozpatrujemy ani tego powietrza nad, ani tych ścianek probówki, bo interesują nas tylko te ciecze, tak? Ale my sobie możemy zdefiniować, że chodzi nam o taki układ i wtedy już odpowiedź będzie nieco inna. No dobrze, chodźmy troszkę dalej. Mamy sobie takie zadanko. Patryk, student kierunku lekarskiego na UMŁ, dodał kolejno do probówki 2 ml oleju słonecznikowego, 2 ml chloroformu, 2 ml wody i 2 ml metanolu. Z ilu faz i ilu składników składa się otrzymany układ i w jakim stanie skupienia znajdują się fazy? No proszę Państwa, zobaczmy. Olej z chloroformem się zmieszają.
Więc będą stanowić już jedną fazę. Z kolei metanol z wodą też się zmieszają. Będą stanowić drugą fazę. Z ilu faz będzie się to składać? No z dwóch. Jedna faza będzie olej plus chloroform, a druga woda plus metanol, tak? No, jaki będzie stan skupienia? No jeśli wszystko było ciekłe, to i po zmieszaniu też będzie ciekłe. Dobrze. Z ilu faz i ilu składników składa się wódka z lodem? No tutaj oczywiście musimy pamiętać, że lód to jest woda, tak? Wódka jest mieszaniną, roztworem wody i alkoholu etylowego. Czyli ilość składników 2, alkohol etylowy i woda, i fazy też dwie, wódka i lód. Dobrze, a teraz takie ciekawsze zadanko. Zmieszano w stosunku stechiometrycznym wodne roztwory azotanu srebra i chlorku sodu i zaobserwowano zajście reakcji chemicznej. Z ilu faz i ilu składników składa się układ poreakcyjny? Zobaczmy. Mieszamy te dwa roztwory ze sobą, zachodzi reakcja, w wyniku której powstaje biały, tak zwany serowaty osad chlorku srebra. No to ile mamy tutaj faz, a ile składników? Zobaczmy, w wyniku reakcji powstaje azotan sodu, jeden składnik, chlorek srebra, jeden składnik. Chlorek srebra stanowi jedną fazę, ale jeszcze pytanie, co stanowi fazę drugą? Roztwór azotanu srebra. Przepraszam, azotanu sodu, tego powstałego w reakcji. A zatem mamy tutaj dwie fazy, roztwór azotanu sodu i chlorek srebra jako osad, ale trzy składniki. Azotan sodu, chlorek srebra i woda, w której jest rozpuszczony ten azotan sodu. O tym lubimy nie pamiętać, ale trzeba sobie z tego zdawać sprawę, bo przecież reakcję tę przeprowadzono w roztworze. Dobrze, może na tym zadaniu teraz skończymy i przejdziemy do następnej części. Ok, dziękuję, pozdrawiam.